Armia Krajowa dostawała granty z zagranicy, czyli właściwie można powiedzieć tak, od rządu brytyjskiego.
Ale granty pieniężne?
Przede wszystkim Amerykanie też trochę dokładali, ale to była kasa rządu brytyjskiego, który to rząd w zamian oczekiwał od Armii Krajowej dostarczania informacji wywiadowczych. Polscy szpiedzy byli bardzo wysoko cenieni, tak, w Londynie.
Patrząc na tematy, z którymi chciałeś przyjść dzisiaj do studia, myślę sobie, że powinniśmy zaczynać każdy odcinek ekonomicznie od rzeczy not to discuss between us, że tak powiem. Czyli na przykład nie mówimy już ani przynajmniej przez tydzień o rzekomym postawieniu przed Trybunałem Stanu szefa Narodowego Banku Polskiego, niezależnie od tego, jaki poważny portal o tym napisze, ok?
Dopóki go nie postawią. Faktycznie, tak? Dobrze. No, nie, ale rozumiem, tak.
Jest jeden z tematów, którego dzisiaj nie poruszymy.
Ja też nie lubię gadać o rzeczach, o których inni tylko gadają, a nikt nic nie robi.
Nic nie robią, to prawda.
Tak.
Jak postawią, to wrócimy. Gdybyście chcieli posłuchać o tym, parę odcinków wstecz mówiliśmy na ten temat sporo. Natomiast dzisiaj chcielibyśmy skupić się na tym, z czego współcześnie należy, można by, finansuje się wojnę.
Skąd taki pomysł?
Pomysł taki przyszedł od człowieka z kraju, który jest bardzo blisko Rosji, nawet chyba bliżej niż my, nawet nie chyba, ale bliżej niż my, który, jak rozumiem, wyczuwa realne zagrożenie wojną, dlatego chciałby europejskich obligacji, które mogłyby pozwolić mu się między innymi dozbroić.
Wojny.
Myślę o premierze Estonii. Estonia, Litwa, Łotwa, Polska. Każdy kraj dzisiaj właściwie musi się dozbrajać i szuka na to kasy. To jest największa część budżetu każdego z państw.
Mhm.
I teraz zastanawiam się, skąd takie pieniądze.
No, bez przesady, największa to nie. Najszybciej rosnąca. Bo jednak nadal na emerytury wydajemy więcej <laughs> niż na zbrojenia, ale szybko rosnąca, tak.
Może tak, masz rację. W tym sensie tak. <laughs> Także wojskowych, to prawda. Skąd brać dzisiaj na to pieniądze? To jest jedno pytanie, a drugie, skąd świat bierze?
Ten pomysł premier Estonii z tymi wspólnymi obligacjami faktycznie jest taki ciekawy i on jest ciekawy nie tylko ze względu na to, że tutaj mowa o wojnie i o zbrojeniach, ale także ciekawy ze względu na to, że Unia Europejska od wielu lat nie chce takiego wynalazku.
Kuszący.
Znaczy Unia, wiele państw w Unii by chciało, ale Niemcy się zawsze sprzeciwiają, oni nie chcą wspólnego długu, bo im się wydaje, że jak będzie wspólny dług, to oni będą musieli płacić za wydatki Włochów na przykład, albo tam Greków, prawda? Dlatego nie chcą tego uwspólnotowiania. I to zawsze blokują. Tylko jeden raz w historii było tak, że się na to zgodzili, wtedy jak była pandemia i wtedy wyemitowała Unia obligacje wartości 800 miliardów dolarów, ogromna kwota i z tego są euro, tak?
Euro.
I z tego są fundusze odbudowy, o które się ciągle, do których się tam dopychamy.
Bijemy, tak.
<clears throat> A teraz A teraz premier Estonii, pani Kallas, mówi o tym, że 100 miliardów można by też pożyczyć. No bo wszyscy mają ten sam problem, wszyscy chcą wydawać więcej pieniędzy na zbrojenia, bo trzeba się dozbroić. W związku z tym no, trudno ludziom podnosić podatki z tego powodu, więc lepiej to pożyczyć na rynkach. A jak Unia pożyczy to w imieniu wszystkich, to wyjdzie taniej niż jak każdy rząd z osobna będzie musiał pożyczać, więc zróbmy to na poziomie unijnym, prawda?
Choć pewnie
Taka jest propozycja. I ciekawe, co z tego wyjdzie. Czy Niemcy to też będą blokować, czy tutaj zmiękną?
Bo to mówimy pewnie o dwóch różnych aspektach. Jeden to jest ten finansowy, a drugi to jest ten zbrojeniowy, czy ten wojskowy, no bo później trzeba będzie zdecydować, i kto ma wydać więcej, czyli ile czołgów ma kupić sobie Estonia, ile Litwa, ile Łotwa, ile Polska na przykład i od czego to będzie zależne.
Tak. Na co to wydać? Tak.
Natomiast dzisiaj jak myślimy sobie o emisji długu, obligacje są czymś takim, prawda? Czyli pożyczamy sobie na rynku pieniądze, żeby kupić sobie coś.
Tak.
Zwykle to jest ta część komercyjna, żeby sfinansować albo jakieś kryzysowe sytuacje, albo państwa emitują dług, bo mają swoje zobowiązania. Tutaj mówimy o wspólnym długu europejskim, który miałby być przeznaczony tylko na zbrojenie.
Mhm. Tak.
Wspominałeś o tym, że to nie jest największa, ale jedna z rosnących dynamicznie dzisiaj części budżetu. I tu mówi się o 2 czy nawet więcej procentach PKB, prawda? Każdego z krajów na to, żeby
No w NATO to jest nawet obowiązek, a my mamy mieć ponad 4% PKB, więc nawet dwa razy więcej, nie?
celowo kolejną rzeczą, o której nie wspomnimy, są słowa Trumpa o tym, co by robił, gdyby ktoś się nie dokładał.
Tak.
Natomiast wracając, dlatego, że to jest nieuniknione i dlatego, że poszczególnym krajom brakuje własnych pieniędzy, nie mogą wypuścić własnych obligacji, czym motywuje swoją decyzję?
Mogą. Mogą, tylko że wtedy to drożej wyjdzie, bo koszty obsługu tego długu, czyli odsetki po prostu wtedy będą wyższe, ponieważ standing finansowy Unii Europejskiej jest wyższy i Unia Europejska cieszy się większym zaufaniem inwestorów międzynarodowych niż każde z państw poszczególnych. Znaczy być może w przypadku Niemiec i Francji nie byłoby jakiejś wielkiej różnicy, ale w przypadku takiej Estonii na pewno byłaby różnica, i w przypadku Polski też na pewno byłaby różnica. Unia Europejska, jak emitowała obligacje te w pandemii właśnie do Funduszu Odbudowy, uzyskała niesamowicie fantastyczną cenę na rynku, co oznacza, że płaci bardzo małe odsetki i Polska, emitując swoje własne obligacje, w życiu nie miałaby szansy na to, żeby uzyskać tak dobre warunki na rynku. Popyt na te obligacje był przeogromny. To w ogóle wtedy chyba padł rekord wszechczasów, bo rzeczywiście ta emisja była ogromna, a popyt jeszcze był kilkukrotnie większy. Więc inwestorzy na rynkach obligacji światowych po prostu tylko siedzą i czekają, kiedy Unia Europejska zdecyduje się, żeby znowu wypuścić jakiś swój dług, bo on jest pożądany dość mocno, ponieważ jest bardzo bezpieczny, właściwie na równi z długiem Stanów Zjednoczonych. Natomiast jak mówimy o wojnie i o obligacjach, to tutaj też się nasuwają fajne takie historyczne skojarzenia, bo pytałeś, w jaki sposób się finansuje wojnę.
Sugerujesz, że pomysł, no globalnie patrząc w sumie <clears throat> chcemy znaleźć kasę na wojnę, tak?
No tak, bo wojna dużo kosztuje. Czytałem dzisiaj chyba rano, że Ukraińcy strącili kilka myśliwców rosyjskich i że każdy z tych myśliwców kosztował 100 milionów dolarów chyba i oni ich strącili 6, czyli prawie miliard dolarów strącili w jedną noc.
Mhm. Parę dni.
Nie? To jest niesamowicie drogie historie, więc to trzeba mieć naprawdę poważne źródło finansowania, żeby skutecznie tę wojnę prowadzić. I rzeczywiście w historii często tak było, że państwa się zadłużały na potrzeby wojenne i najczęściej ci, którzy zadłużali się sprawniej i mieli lepszy dostęp do pieniędzy z rynków finansowych, te wojny wygrywali. Świetnym przykładem jest tutaj niejaki Napoleon Bonaparte i Brytyjczycy, którzy walczyli z Francuzami na początku XIX wieku, wtedy kiedy Napoleon przegrał.
Jak było oprocentowane obligacje Napoleona? Słucham.
Właśnie Napoleon nie mógł sprzedać żadnych obligacji, ponieważ nikt ich nie chciał kupić. To jest bardzo ciekawe.
A, okej.
Francuzi nie byli w stanie finansować się długiem, więc musieli podnosić podatki Francuzom. A też trzeba pamiętać, że wtedy nie było internetu, banków i przelewów, więc jak podnosiłeś podatki, musiałeś je ściągnąć, to wiesz, musiał facet na koniu jechać z workiem na wieś i ściągać po prostu.
A spróbuj odmówić, nie?
Po pierwsze spróbuj, tak, no jeśli już kogoś złapał, to spróbuj odmówić, a natomiast tam była historia w drugą stronę, znaczy ci ludzie się chowali przed nimi i tam uciekali gdzieś tam w góry i ci faceci z tymi workami przyjeżdżali na jakąś francuską wieś, tam nikogo nie było, więc generalnie ściągalność tych podatków była rekordowo niska we Francji. W związku z tym Francuzi nie mieli zbyt wielu pieniędzy na to, żeby tą wojnę prowadzić i dlatego właśnie ją przegrali, a Brytyjczycy nie mieli żadnego problemu z tym, żeby pożyczać na rynkach finansowych i wtedy zadłużali się dość poważnie oczywiście i potem po wojnie jest problem, co z tym długiem zrobić, natomiast w trakcie prowadzenia działań wojennych mieli komfort zdecydowanie większy, jeśli chodzi o finansowanie, niż Francuzi. To też jest ciekawa historia, dlaczego w ogóle Francuzi nie byli w stanie wtedy pożyczyć pieniędzy na rynku. Czytałem o tym wczoraj, przygotowując się do audycji. Nie wiedziałem tego wcześniej. Po prostu Francja była wtedy państwem bardzo mało wiarygodnym na świecie, ponieważ kilka czy też kilkanaście lat wcześniej obcięli głowę królowi gilotyną. I generalnie po rewolucji francuskiej, po całym tym zamieszaniu, to nie było państwo, któremu ktokolwiek chciał pożyczać pieniądze na świecie.
Przyjazny inwestorom. <laughs>
<laughs> Tak. A Wielka Brytania była w zupełnie innej sytuacji. I to oczywiście nie tylko to, ale między innymi to spowodowało, że wojny napoleońskie zakończyły się jednak jego porażką na końcu. Nie? Był problem z finansowaniem tego. Więc już wtedy obligacje były w ruchu, jeśli chodzi o finansowanie działań wojennych, czyli pożyczanie. Oczywiście była cała masa emisji obligacji w czasie I wojny światowej i II wojny światowej. To wtedy już były to papiery kierowane do odbiorców indywidualnych, do ludzi, tak, były plakaty, takie obligacje były patriotyczne, prawda? Uderzające w te tony właśnie odpowiedzialności za państwo, że ty też się dołóż i ludzie wtedy faktycznie w to szli i kupowali te obligacje i to też był sposób na to, żeby sfinansować. Właściwie z drugiej strony można by tym ludziom podnieść podatki, wyszłoby na to samo, ale jednak to by inaczej brzmiało, nie? Lepiej właśnie pożyczyć pieniądze rządowi na to, żeby mógł skutecznie walczyć, niż podnosić tym obywatelom, nie pytając się ich o zdanie. Bo jak pożyczasz, to obywatel może odmówić, ma możliwość wyboru, nie? A jak mu podnosić podatki, to wtedy nie ma wyboru i to od razu gorzej wygląda.
Swoją drogą jestem ciekaw, gdybyś nie robił tego w ten francuski sposób sprzed lat, ale dzisiaj powiedział do obywateli, słuchajcie, musimy się poważnie uzbroić. Nie ma wspólnych obligacji europejskich. My wypuszczamy obligacje. Nie wiem, czy dałoby się je tak naznaczyć, że to są obligacje wypuszczone przez rząd w Warszawie tylko i wyłącznie na potrzeby sfinansowania zakupu uzbrojenia dla polskiej armii. Jaki procent Polaków zdecydowałby się w ten sposób zadbać o swoje bezpieczeństwo? Czyli wydaje pieniądze z budżetu domowego, teoretycznie pożyczam je rządowi, on kupuje broń. Zobacz, pożyczyć na czołg to brzmi kuriozalnie, ale jednocześnie nie są to, bo to nie są tego typu aktywa, które są...
No ale wtedy wiesz, że masz udział w tym czołgu, nie? Który tam gdzieś jedzie i strzela.
<laughs> No, jest to bardziej skomplikowane niż taki instrument finansowy czysto, ale zastanawiam się, jak wyglądałby taki test, być może patriotyzmu w tym sensie, nie? Ile ludzi chciałoby się w ten sposób dołożyć. Dzisiaj mówimy o europejskich obligacjach, natomiast później mówimy o tym, na co te pieniądze by poszły. Skoro sugerujesz 800, ile to miałoby być? 800 milionów euro?
Ale na co?
W tej ewentualnym emisji, tak, 100 miliardów euro, przepraszam.
Wojennym 100 miliardów. Miliardów. Mhm.
100 miliardów euro. Ja wiem, że maszyny, czołgi i wszystko kosztuje dużo, ktoś je produkuje.
Mhm.
Więc mamy Koreę, mamy Francję, mamy Stany Zjednoczone, mamy producentów, mamy Niemcy, mamy producentów uzbrojenia, mamy producentów sprzętu. Pewnie później zaczęłaby się cała lobbingowa historia, kto te pieniądze ma przytulić też, nie?
Ten pomysł wyszedł ze strony premier Estonii, natomiast była o tym mowa na tej konferencji do spraw bezpieczeństwa w Monachium i tam, z tego co czytałem, pomysł został poparty przez wielu szefów państw, między innymi Emmanuel Macron, prezydent Francji, był bardzo za.
W Monachium. Mhm.
Natomiast powiedział, że on by się na to zgodził pod warunkiem, że całe te 100 miliardów idzie na zakup uzbrojenia od firm europejskich.
Okej. Ma sens.
Czyli tutaj już masz odpowiedź, tak? Żadnej Korei, żadnych Stanów Zjednoczonych, wszystko kupujemy w firmach europejskich.
No tak. Chociaż dzisiaj, no ale dzisiaj jak popatrzymy sobie na to, no to kto najwięcej tej broni wysyła? Stany Zjednoczone.
No tak.
Do tej broni, która jest wysyłana ze Stanów Zjednoczonych, potrzebujemy części zamiennych i amunicji ze Stanów Zjednoczonych. Nie? Więc tu już byłby duży problem, bo musiałaby Europa najpierw podmienić ewentualny sprzęt już istniejący na wojnie na Ukrainie na europejski, żeby to miało sens. Nie?
To generalnie zagadnienie rynku sprzętu bojowego to jest osobna historia, to też wygląda ciekawie, bo tutaj Polska też się na tym rynku przecież do pewnego stopnia liczy i my też jesteśmy znanym producentem i ja nie jestem żadnym ekspertem w tym temacie, ale do mnie też dochodzą różne pogłoski z Ukrainy właśnie o tym, że ten nasz sprzęt sprawdza się tam podobno bardzo dobrze, nie? Więc też mówiąc bardzo brutalnie i bardzo cynicznie, można powiedzieć, że tak właściwie każda kolejna wojna, która jest na świecie, jednocześnie jest czymś w rodzaju takich targów branży militarnej, tak? Czyli jest taki... Oczywiście ta broń jest zawsze testowana i są poligony, ale jednak zupełnie coś innego, jeśli ona jest wykorzystywana w faktycznie warunkach bojowych, nie?
Z drugiej strony w warunkach pokoju, kiedy mówimy o kupowaniu broni, to jak my kupowaliśmy sobie pierwsze F-16, to mówiliśmy o maszynach sensu stricto, ale jednocześnie mówiliśmy o tak zwanym offsecie, czyli o tej umowie, która zapewniała Amerykanom, że poza tym, że my kupimy te maszyny, to oni jeszcze będą mogli wyszkolić naszych pilotów, oni będą potem zaopatrywać nas w części zamienne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedy zamarzyliśmy sobie F-35, ile to jest pieniędzy? Jak mówiliśmy o śmigłowcach dla armii, zobacz, ile było dyskusji o tym, jakie to powinny być śmigłowce, kto powinien je wyprodukować dla nas, ile znów tych pieniędzy jest. Dzisiaj wspomniałem o tej Korei Południowej, bo to jest, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, to była jedna z pierwszych decyzji Polski to była właśnie ta, w stronę Korei, kupujemy jakąś część uzbrojenia właśnie tam i wydajemy na to pieniądze. To jest też...
Chociaż to nie zostało doprowadzone do końca, nie? Bo też ostatnio czytałem, że oni tam w ogóle mają zamieszanie, bo się okazało, że my chcemy pożyczyć od nich, znaczy chcemy kupić ten sprzęt od Koreańczyków za pieniądze, które najpierw od nich pożyczymy. Znaczy oni nam pożyczą na to, żeby nam sprzedać.
Jasne.
I potem się okazało, że ta kwota, którą my chcemy pożyczyć, przekracza limity z ich własnych ustaw. Jest za dużo po prostu i oni muszą nowelizować ustawy teraz, a ich nie nowelizują, ponieważ w kwietniu, chyba w kwietniu czy w marcu, mają wybory parlamentarne i tam jest kampania i jest całe zamieszanie wokół tego.
A, okej, nie chcą. Zawsze wojna to jest też polityka i tutaj, kiedy dojdą duże pieniądze, dojdzie polityka i dojdzie zagrożenie wojenne. Myślę, że to będzie też taki temat, który pewnie będzie nieraz się pojawiał, ale znów wspomniałeś o emeryturach, że tam też jest dużo pieniędzy, ale jeśli chodzi o emerytury, to jest coś zupełnie innego niż wydawanie na zbrojenia. Nie? Natomiast dlaczego ten problem w ogóle nie jest banalizowany? Wydaje mi się, że patrząc dzisiaj po tym, jak wygląda sytuacja w Rosji, po tym, jak wygląda niepewna sytuacja z wyborami w Stanach Zjednoczonych i tym, co ewentualnie potencjalny zwycięzca tych wyborów Trump mówi o tym, jak może wyglądać sytuacja, w której jak nie płacisz na NATO, to sobie radź sam, albo nawet postraszę, albo poproszę potencjalnego Putina, żeby cię zaatakował, to nikt z tym nie zaczyna, nikt o tym nie żartuje, tylko wszyscy biorą sobie trochę na poważnie to, że nie da się dzisiaj nie dyskutować na poważnie o armii jako takiej, nie armii, bo jest, tylko armii, która musi umieć walczyć. Nie?
Tak, a z drugiej strony też można cały czas poddawać w wątpliwość sensowność zwiększania tych wydatków, bo to zawsze, znaczy to nigdy nie wiadomo, tak? I to jest zawsze kwestia dokładnie, tak?
To jest trochę kupowanie polisy ubezpieczeniowej, no.
I tylko że to jest niesamowicie droga polisa ubezpieczeniowa. I to nie jest tak, że nie ma kosztów, bo my mówimy, że okej, 4% PKB. I znajdziemy te pieniądze i wydamy te 4% i osiągniemy ten cel zapewne. I świat się od tego, ani polska gospodarka się od tego nie zawali, udźwigniemy to i będziemy dalej iść w przód. Ale jednak z drugiej strony ktoś mógłby powiedzieć, z tych 4%, no nie wiem, 2% na przykład można by przeznaczyć na coś innego.
Tak.
A teraz tego nie da się zrobić, tak? Więc mówi się coś takiego, wśród ekonomistów mówi się o takim zjawisku jak dywidenda pokoju, czy też dywidenda pokojowa, tak? Czyli o takiej rzeczy, której właściwie ludzie nie zauważają w normalnych czasach, nie zauważają tego, że dodatkowo korzystają i ich gospodarki rosną szybciej tylko dlatego, że nie ma wojny akurat, ponieważ jak pojawia się zagrożenie wojenne, to trzeba zwiększać wydatki zbrojeniowe i te wydatki, zwiększanie tych wydatków zawsze jest kosztem czegoś innego w gospodarce i to trudno wyłapać i trudno zauważyć, ale faktycznie tak jest, nie?
Tak.
I w tej chwili właściwie, znaczy przez ostatnie właściwie 30 lat od czasu upadku komunizmu żyliśmy właśnie w takich czasach, w których tak naprawdę nie trzeba, nikt za bardzo nie myślał o tym, żeby zwiększać wydatki na uzbrojenie, prawda?
Zawsze się myślało, jest NATO, czyli jak my nie mamy czołgu, to Amerykanie mają, przecież powinni nas obronić, nie?
Tak, ale też nie było żadnego zagrożenia, nie było żadnej wojny i to się nagle zmieniło kilka lat temu i to ma też wpływ na tempo rozwoju gospodarek, bo wiesz, bo teraz cała masa gospodarek w Europie się zadłuży z tego powodu bardzo mocno i za chwilę wejdziemy w procedury nadmiernego deficytu.
Dzisiaj widziałem...
Tam wprawdzie ma być wyjątek dla wydatków wojennych, ale generalnie ten klimat wokół poziomu zadłużenia się już zmienia i za chwilę jacyś politycy będą mówić, że trzeba zaciskać pasa, trzeba oszczędzać i efekt będzie taki, że per saldo generalnie gospodarka europejska będzie się wolniej przez to rozwijać.
Też może to być na dwa sposoby, bo każda wojna to też jest mega impuls dla, właśnie z uwagi na zbrojenia i z uwagi na wydatki, na to, to też jest impuls gospodarczy bardzo często, nie? To też było widać historycznie, ale...
Ale to jest często przesadzone, wiesz. Ludzie mówią, że faktycznie, że znaczy generalnie po wojnie gospodarka zawsze się odbudowuje, w związku z tym bardzo szybko rośnie, ale ona się odbudowuje dlatego, że wcześniej została zniszczona, więc wiesz, no to też to nie wygląda tak różowo niestety.
To prawda. Natomiast myślę o jeszcze jednej rzeczy, że jak myślimy o bezpieczeństwie na świecie, chociaż raczej tym cywilizowanym świecie, no myślimy sobie NATO. Trump to nie jest wypadek przy pracy. Zakładamy, że to jest wciąż dla niektórych realna nadzieja, dla innych realna groźba. Facet wypowiadający takie rzeczy na funkcji prezydenta Stanów Zjednoczonych to jest sygnał, że nie możesz lekceważyć, niezależnie od sojuszu, w którym jesteś, własnej armii. Nie? Choć w pojedynkę widziałem taką analizę dzisiaj w...
No tak, z pewnością. To jest ogromny plus Donalda Trumpa, że on to wszystkim, bo ludzie mogliby nie uwierzyć, tak?
No tak.
A tak to mamy to czarno na białym.
To prawda, choć Taka analiza ekonomista, który kraj poradzi sobie sam, a bez wsparcia Stanów Zjednoczonych, to marnie to wygląda, krótko mówiąc. Nie? Ta armia amerykańska wciąż uchodzi za taką silną, nowoczesną i prężną. Myśleliśmy sobie o NATO, ale z drugiej strony...
Ale to nawet nie chodzi o armię, to też czasami jest kwestia czysto finansowa. No weźmy chociażby dzisiaj Ukrainę, tak, która sobie radzi dzielnie od 2 lat, ale bez wsparcia finansowego i bez wsparcia sprzętowego z Zachodu pewnie by sobie radziła gorzej.
No tak. Masz rację. No tak.
Nie chcę powiedzieć, żeby przegrała, bo trudno powiedzieć.
To prawda.
No, armia rosyjska okazała się jednak troszeczkę taką wydmuszką w czasie tej wojny. Chociaż też dostaje pomoc, tylko że z innych źródeł na świecie, tak?
Natomiast wiesz, myślę o tym, że wspominaliśmy sobie NATO, a był taki moment, w którym inaczej niż dziś mówiło się o tym, że swoją armię chce mieć Europa jako taka, więc tutaj ten temat też nabiera zupełnie innego znaczenia i myślę, że gdyby doszło do emisji takich wspólnych obligacji na zbrojenia, no to pewnie pojawiłby się jakiś, ja użyję słowa konkurent, choć w pozytywnym tego słowa znaczeniu, konkurent dla NATO, bo zakładam, że jednak trudno byłoby takim europejskim obligacjom wspierać coś, co jest ponadeuropejskie, no bo w NATO mamy Amerykanów, mamy Turcję na przykład, nie?
Tak. Mhm.
Więc to jest też coś takiego,
No tak, czyli trzeba by było stworzyć jakąś nową strukturę, tak, w której te pieniądze mogłyby się rozchodzić.
cokolwiek takiego, nie?
No może rzeczywiście, może faktycznie. Może to niekoniecznie byłaby jakaś armia europejska, pewnie by się to nazywało jakoś tam inaczej, ale coś tam w ramach Unii Europejskiej nowego pewnie by powstało.
Tylko jak tyle pieniędzy masz wydać nagle czyli możesz je zebrać, ale później je wydajesz, no to na taką kwotę myślę, że pojawią się jakieś...
Pojawia się problem podażowy z drugiej strony, tak? Czy są fabryki na świecie, które zdążą to wszystko wyprodukować?
Przerobić te pieniądze, tak.
Znaczy my możemy za to zapłacić, ale kiedy oni mają to zrobić?
<laughs> Tak.
Kiedy mają przerobić, tak?
Szczególnie, że jak słyszymy dzisiaj, pamiętasz, jak mówiliśmy o javelinach, że wyprodukowanie javelina to jest bardzo skomplikowany proces i w którymś momencie Amerykanie przestali je wysyłać, bo ich po prostu nie mieli.
<clears throat> Tak. No właśnie.
Zrobienie samolotu jednego, drugiego, trzeciego, to, że Ukraińcy cieszyli się z F-16, ale to Holendrzy byli chyba pierwszymi, którzy im wysłali, ale to swoje używane i tak dalej, i tak dalej. Nie? Cały nowy sprzęt jest jednak na wyposażeniu tych armii, które realnie w wojnę na Ukrainie nie są zaangażowane.
No tak, bo cały ten mechanizm chyba polega, tak mi się wydaje, nie przyglądałem się temu jakoś szczegółowo i z bliska, ale wydaje mi się, że cały ten mechanizm dozbrajania Ukrainy polega na tym, że ona dostaje sprzęt, który już był w zasobach, trochę, ale czasami nie z demobilu, po prostu sprzęt, który już istniał i teraz te fabryki broni będą produkować nową broń już nie dla Ukrainy, tylko dla tych państw, które oddały czy też sprzedały swój sprzęt Ukrainie.
Trochę z demobilu. Tak. Części zamienne i tak dalej. Tak.
Nie?
Tak było, kiedy czekaliśmy na zgodę od Niemców, żebyśmy wysłali swoje czołgi na Ukrainę też, prawda?
Tak, no tak. No tam są jeszcze dodatkowe jakieś warunki w tych umowach, to też jest ciekawe, tak.
Więc widzisz, zobaczcie, jakie to jest pokomplikowane. No. Niewykluczone, że wrócimy sobie do tego tematu, jeżeli zapadnie taka decyzja. Kasa na stole jest potężna. Na co może być wydana też jest to potężne pytanie, więc bardzo proszę.
Swoją drogą mogę ci jeszcze wejść w słowo? Bo Rozmawialiśmy troszeczkę o tej historii i finansowaniu wojen. Naczytałem się trochę tego, więc chciałem ci też opowiedzieć jeszcze jedną historię, chociaż ona nie jest związana z obligacjami, bo dorwałem się do takiego tekstu, w jaki sposób Armia Krajowa finansowała się.
Śmiało. Mhm.
To jest ciekawe, jak Armia Krajowa się finansowała? Przecież nie ściągała podatków od ludzi w Polsce.
Poczekaj, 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 poczekaj. Jak finansowała się Armia Krajowa? Za chwilę wrócimy do rozmowy. Tak, Rafał, jak finansowała się Armia Krajowa?
Okazuje się, że znaczy generalnie w większości Armia Krajowa dostawała granty z zagranicy. Czyli właściwie można powiedzieć tak, od rządu brytyjskiego.
Ale granty pieniężne? Okej.
Przede wszystkim Amerykanie też trochę dokładali, ale to była kasa rządu brytyjskiego, który to rząd w zamian oczekiwał od Armii Krajowej dostarczania informacji wywiadowczych. Polscy szpiedzy byli bardzo wysoko cenieni, tak? W Londynie zresztą świetnie o tym wiemy przecież z lekcji historii. Więc tutaj to było takie troszeczkę coś za coś, tak? To nie były takie granty za darmo, tylko my jakby zapracowywaliśmy swoją pracą wywiadowczą, spłacaliśmy, tak można powiedzieć, te pieniądze.
Spłacaliśmy je.
Natomiast wyczytałem, że oprócz tego, poza tym Armia Krajowa drukowała pieniądze w Polsce. Te pieniądze, które były w obiegu w czasie okupacji. Niemcy wprowadzili nowe banknoty w momencie, w którym zostało utworzone Generalne Gubernatorstwo tutaj na terenie i te banknoty były drukowane w wytwórni papierów wartościowych tutaj w Warszawie. I podobno to było tak, że ludzie współpracujący z Armią Krajową <clears throat> wykradali matrycę z tej wytwórni, bo to nie było fałszowanie pieniędzy, tak? Bo fałszujesz jak podrabiasz, tak? A oni wynosili tę matrycę z budynku i wiesz, trafiali w miejsce tam, gdzie powinno to trafiać, tam, gdzie była ta fabryka Armii Krajowej i tam na tych oryginalnych matrycach, tylko że na innym papierze troszeczkę, były drukowane te same banknoty w bardzo dużych ilościach <laughs> podobno. I potem następnego dnia rano te matryce odstawiali tam na miejsce i podobno przez dłuższy czas Niemcy się nie orientowali, że taki proceder tutaj zachodzi. Więc to też było dość istotne źródło finansów w Armii Krajowej, która też potrzebowała przecież pieniędzy na prowadzenie działalności bojowej, nie? W czasie II wojny światowej.
To prawda.
Taka ciekawostka. Nie wiedziałem o tym do wczoraj, powiem szczerze, wczoraj dopiero, więc
Warto, i tu warto wracać sobie po wielu, wielu latach do tego tematu. Ten aktualny, dzisiejszy sprowokował premier Estonii i wróciliśmy do niego właśnie dlatego. Dziękuję.
dziękuję.